Siemano, witajcie moi kochani, z tej strony wasz ulubiony youtuber crisuuubtkj. W dzisiejszym odcinku będziemy grać sobie w MTA, jest to pierwszy odcinek z MTA PYLIFE. Cały czas mi się tnie komputer, no trudno. W każdym razie w dzisiejszym odcinku będziemy zakładać xeony do Pereniala, także jedziemy sobie do przechowywalni. O, proszę bardzo, jaki rozbity. Dobra, to przy okazji pojedziemy do mechanika. Oczywiście zakładając xeony i tak musimy... O, dobra, spuść ręczny. I tak musimy pojechać do mechanika, ale jeszcze naprawimy sobie to autko. Mamy 3200 eurasków, także powinno starczyć. A, o, proszę bardzo, tutaj normalne światła, nie żadne xeony, ale zaraz idziemy to zmienić. W następnym odcinku będę również zakładał prawdopodobnie rehaby lub inne felgi, może jakieś twisty, nie wiem, czy to się tak nazywa, ale kurwa mać, ale się laguje, ja pierdolę. No ale dobra, w sumie to mam strasznie mało <laughs> miejsca na dysku, a Fraps zajmuje strasznie dużo miejsca, w sensie nagrywanie tutaj jedna nagrywka może ważyć nawet z 50 gigabajtów, także no muszę się śpieszyć, żeby mi dysku... O nie, mandat dostałem! No dobra, nieważne. W każdym razie najpierw jedziemy sobie do mechanika.
AC 124.
Witam. Ol, poproszę. Teraz daj kasę, 4,9 i zobaczymy ile... 15? Dobra, to patrzcie, jakiego mu tipa damy. Damy mu 30, 15 zł tipa. No halo. No dałem ci, no to naprawiaj, kurwa, co się opierdalasz.
Halo, halo, ja pytanie, czy szybkie
Halo. O, dobra, naprawił.
AC 124.
Tutaj jeszcze drzwi. Dzięki. Liczę na napiwek. Kurwo, dałem ci 15 euro, za mało. Dobra, i teraz zawracamy sobie i lecimy zamontować xeony. Mam nadzieję, że będzie mnie stać. Lakiernia, montaż świateł. Dobra, czy to jest na pewno tutaj? Kurwa. No nie, no czekajcie, bo źle wjechałem. O, jest, dobra. Neo, koszt. A nie, to nie te światła, kurwa. Dobra, czekajcie, może tutaj to będzie.
Czyli chcecie?
Powinno tak być? O, jest, dobra, jest. Xeony. No nie, 8000? Kurwa, nie stać mnie. Najtańsze 3,50, 3500, ja mam 300. Dobra, czekaj, kurwa, idę do tego typa, żeby mi napiwek oddał. No nie stać mnie, muszę za... O nie, a czekajcie, a ile kosztuje ten?
Poproszę pełny nick osoby
700... Dobra, to sobie założę ten, a... Nie, ten jeszcze droższy, dobra, to jebać to, czekajcie.
124.
Siema, ty oddałbyś mi ten napiwek, bo hajsu <laughs> już nie.
No xeony. Dobra. Lecimy. Lecimy. W sumie... Aha, czekaj, twisty sobie założę, dobra. Ała! No ty skurwysynu, ała! No co za skurwysyn? No nie, bo mi auto rozjebią, no nie! Spuść ręczny, nie, nie, nie spuszczaj ręcznego. Halo! Co jest? No dobra. Kurwa, porwali mnie! Porwali mnie, skurwysyny, no nie! Halo, policja! Gdzie tu się dzwoni? Przewodnik, zasady, kurwa, gdzie tu... Komendy, animacje, policja, kurwa. Jak się dzwoni na pały? Schowałem telefon w dupsku. Kurwa, nie mam pieniędzy żadnych. Ała! O wy skurwysyny. <laughs> Spierdalam! Halo, policja! Kurwa, nie! A, kurwa, spierdoliłem im. A! Dobra, dobra, szybko, kurwa, spierdalamy. Nie, no oni mnie zaraz znajdą, ja pierdolę, no nie. A, kurwa, dobra. O, tam jest jakiś policjant chyba, tam jest jakiś gracz. Boże, mam nadzieję, że to gracz. Skuter, skuter, <laughs> skuter, dobra. Lecimy dobrze, zajebiście, ja pierdolę. Dobra, spierdalamy przed nimi. Spierdalamy przed nimi i na policję, <laughs> na policję od razu. Dobra, uciekłem tym skurwysynom. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Udało mi się uciec tym debilom. Kurwa, na piechotę im spierdoliłem. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jak wiecie, jak się pisze dzwoni na pały, to mi powiedzcie, bo ja zapomniałem. No i to tyle. Także trzymajcie się i w następnym odcinku już założymy te xeony i może nawet jakieś rehaby. Także siemano, zaciągam ręczny.